Jeszcze raz. Postaw wieżę na królu i wieżę z króla na macza. Moment, zjechało. Nie wiem, o co chodzi, mówię serio. Wieża na króla, potem wieża max w prawo. Jeszcze raz, czyli tak, zaczynamy z królem raz, dwa. <laughs> I teraz wieża... Aha, dobra, jest okej. <laughs> Myślałem, że robimy roszadę. Jezu. <laughs> Ile to kosztuje, jak to wyjdzie? <laughs> Kupujemy to znajdziemy. <laughs> Strona w sklepie. Dodaj do listy życzeń. Robert Alvarez. Jeszcze długo będzie robił to. <laughs> Poczekajcie. Dalej nie wiem, co z roszadą. <laughs>